Cześć, cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. Pokażę Wam, jak zrobić prosty, działający quiz w PowerPoincie. No dobrze, zaczynamy. Wchodzimy. Dobrze, na początek wpisujemy quiz. To sobie usuwamy, bo nie będzie nam potrzebne. Karta wstawianie. Teraz kształty. Przycisk akcji taki. No i coś takiego. Hiperłącze do. Następny slajd, to dobrze. I OK. Dobrze. Nowy slajd. Tu będzie y, y, dwa elementy zawartości i tu wpisujemy pytanie, na przykład y, czy, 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 czy warto sub. No dobrze, tu wpisujemy odpowiedzi. Dwie. O, prze, przepraszam. Przepraszam. Kliknął mi się zły przycisk. O kurczę, znowu. Przepraszam za ten błąd, teraz już to się nie powtórzy. No i odpowiedź może być tylko jedna, zawsze przy każdym pytaniu. Później y, tu wpisujemy i wpisujemy odpowiedź, y, że na przykład dobrze zrobiłeś, a tu, że źle zrobiłeś. Że tu niby źle zrobiłeś. Y, no i teraz tutaj, poczekajcie, to sobie usuniemy, żeby było ładniej. Pytań może być ile chcecie. No dobrze. Teraz klikamy tak, zaznaczamy i wstawianie karta, akcja. Hiperłącze do i wybieramy i tu slajd. Może dobrze odpowiedziałeś, no bo chyba warto zasubskrybować mój kanał, mi się wydaje. No dobrze, a tutaj źle odpowiedziałeś. Yy, na, w dzisiejszym odcinku yy, zrobimy tylko sobie jedno pytanie. Teraz pokażę wam, jak to wygląda. Slajd. Ok. Tadam. Czy warto zasubskrybować kanał Klockowy Radek? Tak. Dobrze odpowiedziałeś. Escape. No dobrze. I to dzisiaj by było na tyle. No to cześć!